Witam w kolejnym odcinku Shotgun od Cymy. Takie coś. Na zdjęciu widzimy dwie wersje, dłuższą i krótszą. Obie oznaczone jako C M trzydzieści pięć. Mamy oczywiście papiry i zafoliowane pudełko, czyli Chińczyk płakał, jak foliował. W środku mamy naszą szczelbę. Strzelbę oczywiście, to była ironia. Tak się nie mówi. Paczkę kulek żółtych, jakiejś wagi, szybką ładowarkę i jeden magazynek w kształcie szelsa. Jak widzicie, styropian Chińczyk dostosował od razu do kilku modeli, a więc bywają też, jak widać, modele z chwytem pistoletowym i w wersji długiej. Za chwilę pokażemy jeszcze trochę z tej rodziny, ale najpierw odpakujmy. Precyzja niczym doktor House. A nawet lepiej, bo ja nie kuleję. Tak więc widzimy, że tutaj konkretnie jest model najdłuższy, czyli tak zwany model Kurt Cobain.
Ze słomką? Wow.
Mamy oczywiście żel silikonowy jeszcze i pod spodem wycior. Ale nas właściwie interesuje magazynek. Szybka ładowarka nas nie interesuje, bo sobie wyjęliśmy wcześniej. Pudełko po prostu oddam mojemu słudze. Paziu. Dzięki. <clears throat> Magazynek w formie szelsa, tak więc mamy tutaj całkiem fajny realizm. E, niestety jak chcemy zaszaleć, musimy sobie dokupić kilka innych. E, możemy je potem nosić w takich bardzo fajnych ładownicach. Pojemność to trzydzieści kulek. Zresztą bardzo ładnie tutaj Cymka napisała. trzy razy dziesięć. Czyli mamy tutaj dziesięć strzałów po trzy kulki, ponieważ shotgun ma w środku, nie wiem czy to będzie widać, trzy lufy. Widać. Dostałem znak, sygnał, że widać.
E, a więc tak, shotgun po jednym przeładowaniu strzelamy naraz trzema kulkami z trzech luf. E, fajnie, bo te kulki nam troszeczkę się rozchodzą na większe odległości, natomiast minus jest taki, że nie mamy tutaj systemu hop-up, ponieważ ciężko byłoby ustawić hop-up dla trzech luf jednocześnie. Aby włożyć nasz magazynek w formie shellsa, mamy tutaj taki dzyndzel, który przesuwamy i ładujemy shells w ten sposób. W tej chwili jest już załadowany. Wystarczy przeładować i strzelić. Z tym, że akurat mamy wciśniętą blokadę. Tu jest blokada. Nie mamy też żadnych przyrządów celowniczych. Jak widzicie, jest gładko. E, ponieważ w takim wypadku po prostu celujemy e, po lufie. A poza tym nie oszukujmy się, jest to shotgun, nie strzelamy tym na szczególnie duże odległości. Nie ma tutaj też aż takiej celności, żebyśmy tutaj, nie wiem, mieli risy i montowali sobie kolimatory albo lunety. Nie ma to wielkiego sensu. W tym wypadku akurat mamy kolbę długą z chwytem angielskim, ale tak jak mówiłem, ta rodzina od Cymy ma też kilka innych modeli. Tu jest krótsza wersja z chwytem pistoletowym, a więc odchodzi nam cała kolba, czyli wygodniejszy, zwłaszcza przy używaniu w pomieszczeniach. Możemy sobie strzelać w ten sposób, nie ma żadnego odrzutu, więc będziemy głupio wyglądać, ale działa. Ewentualnie takie coś, tylko w wersji bardziej wypasionej. Czyli mamy tutaj na wypasie, nie dość, że długi, to jeszcze mamy z rozkładaną kolbą. Naciskamy tutaj przycisk i rozkładamy sobie kolbę. Tutaj robi to już się całkiem spore, ale kolba w zasadzie stylizowana chyba trochę na strzelby z pas. Więc jeżeli ktoś chce być bardzo na wypasie i mieć wielkiego shotguna, albo w ogóle mieć coś wielkiego na strzelance, to polecamy ten model. Ha, seksistowski żart. Dobra, więc jak już e, czujemy się jak e, oficer policji ze Stanów, myślałem, że fajnie wypadnie, czasami wypada, ale nie w tym wypadku. Ładujemy więc kulkami. E, te łuski, te shellsy w zasadzie trzymają pewien standard, więc e, nawet jeżeli dokupicie innych firm, powinny również pasować.
Więc na szczęście to nie jest tak, że do Cymy musicie kupować shellsy tylko i wyłącznie od Cymy. Właściwie powinny każde pasować. Wkładamy, zamykamy i w tej chwili możemy strzelać. Producent podaje trzysta piętnaście F P S prędkość początkową. E, oczywiście za chwilę będziemy też ją mierzyć, ale z mierzeniem prędkości początkowej w shotgunach jest pewien problem, ponieważ są tu trzy kulki. E, I te kulki nie przelatują idealnie w tej samej linii przez chrono, więc chrono niestety może przekłamywać. Ale spróbujemy zmierzyć zarówno na trzech kulkach, jak i potem na tylko jednej kulce. Tak więc zobaczymy, jak tłucze się z trzech kulek naraz. Jak słyszeliście, ostatni strzał już był ewidentnie na pusto. I w tej chwili możemy sobie zmienić shells na kolejny. I mamy kolejne dziesięć strzałów po trzy kulki. Co ważne, jeżeli przeładowujecie shotguna, musicie najpierw do końca do tyłu i potem do przodu. Jeżeli nie zrobicie tego do końca, to po prostu nie przeładujecie tego shotguna. Będziecie wprowadzali ewentualnie kolejne kulki tylko do lufy. Natomiast jeżeli nie odsuniecie na sam początek, to również nie strzelicie. Dopiero trzeba zablokować i dopiero następuje strzał. Jeżeli nie chcecie się męczyć, albo macie po prostu mniej lat i nie chcecie męczyć sobie lewej ręki, ponieważ zazwyczaj lewą mamy słabszą, będąc praworęcznymi, więc możecie shotguna akurat ten model najsłabiej. Najlepiej do tego się nadaje model krótki. Może na nim to pokażę. Shotguna możecie albo przeładować lewą ręką, ciągnąc do tyłu. Tak jest to, jeżeli mamy kolbę najwygodniejsze, opieramy. Natomiast w takim wypadku dużo łatwiej i prościej jest lewą rękę trzymać w jednym miejscu, a przeładować prawą, czyli nie robicie ruchu lewą ręką, tylko lewą blokujecie, a ruch robicie prawą. Jest to dużo łatwiejsze i też nie męczy tak ręki. Zawsze prawą rękę jednak mamy silniejszą. W takim wypadku to będzie zdecydowanie lepiej. Zwłaszcza jeżeli chcecie z tego strzelać więcej niż jeden magazynek naraz. Jak ktoś chce być bardziej taktyczny, możemy sobie strzelić taką nakładkę na kolbę, w której mieścimy cztery dodatkowe magazynki. Taką nakładkę na kolbę możecie kupić u nas na stronie. Zobaczycie gdzie w adnotacjach.
Ale jeżeli komuś jeszcze mało, może być ultra taktyczny i kupić sobie taki pas. Będziecie musieli dokupić do niego bardzo dużo magazynków. Ja nie pokażę na sobie, ponieważ jest nie w moim rozmiarze. Robili go Chińczycy, więc nie ma tutaj zbyt sensownie męskich rozmiarów, jeśli wiecie, o czym mówię. Ale możecie sobie zapakować taki pas cały szelcami. Będziecie wyglądali lepiej niż policjanci z Miami. I naprawdę będzie bardzo pro. Oczywiście taki pasek również możecie zobaczyć na naszej stronie. Jeżeli nie wyłączyliście adnotacji, to pojawiał się gdzieś tutaj. Gdzieś tam. Także polecamy Cymę i dodatkowe gadżety do niej. Teraz zmierzymy na chrono shotguna od Cymy. Natomiast problem jest, że wystrzeliwuje trzy kulki naraz, a więc pomiar nie może, znaczy pewnie nie będzie zbyt dokładny, ale spróbujemy tak czy inaczej. dwieście dwa, sto osiemdziesiąt dziewięć, dwieście. Zaraz spróbujemy załadować tylko jedną kulkę, tak aby wystrzelić z jednej lufy. Muszę wystrzelać. Spróbujemy zadać jedną kulkę i zobaczyć, czy będzie jakaś różnica. dwieście dziewięćdziesiąt siedem F P S ów, a więc przy jednej kulce mamy sto F P S ów różnicy. Tak jak mówiłem, bardzo ciężko zmierzyć trzy kulki wylatujące naraz, ponieważ nie lecą zazwyczaj dokładnie w tym samym momencie, tylko leci jedna za drugą i tutaj chrono troszeczkę możesz przekłamywać. dwieście osiemdziesiąt sześć. Tak więc shotgun jak to shotgun, tylko i wyłącznie do C Q B. Waga naszego shotguna od Cymy niecałe półtora kilograma, więc jak na shotgun niezbyt dużo. Tak więc jeżeli ktoś szuka fajnego shotguna, chce się pobawić w amerykańskiego policjanta, przestrzeliwać zamki, albo po prostu chce mieć fajną replikę za nie za dużą kasę, no dobra, może nie nie za dużo, bo to już są te lepsze shotguny, to polecamy Cymę. Wytniesz to, nie?
Nie. Suchar tygodnia trzeba sobie zrobić.
Suchar tygodnia.
Tinin.